Cześć, znajdujemy się na Żoliborzu, na urokliwym osiedlu sPlace, gdzie mam do zaprezentowania przepiękne trzypokojowe mieszkanie z dwoma balkonami. Ja nazywam się Piotr Borowski i z przyjemnością zapraszam Cię na prezentację.
Osiedle sPlace wyróżnia się na tle tej części Żoliborza swoją architekturą oraz niesamowicie zadbanym patio. Bardzo dobrze rozwinięta baza gastronomiczno-usługowa sprawia, że mieszka się tu wygodnie i bardzo komfortowo.
O, a wiecie, że na tym osiedlu znajduje się również nasze biuro Boro Estate?
Mieszkanie położone jest na trzecim piętrze z sześciu, posiada bardzo dobry układ, dzięki któremu na pięćdziesięciu dwóch metrach kwadratowych udało się wydzielić komfortowy salon z aneksem kuchennym i wyjście na balkon. Gabinet, który może również pełnić funkcję sypialni, łazienkę z wanną i rzadko spotykanym w tego typu budynkach oknem, główną sypialnię z obszerną szafą oraz drugi balkon od strony patio oraz przestronny przedpokój z dużą szafą oraz siedziskiem. Dzięki licznym przeszkleniom mieszkanie jest widne, eleganckie i nowoczesne. Dodatkowym atutem nieruchomości są dwa miejsca postojowe w garażu podziemnym tuż obok windy. To naprawdę wyjątkowa oferta, dlatego nie zwlekaj. Mieszkania na naszym osiedlu sprzedają się bardzo szybko.